Cześć! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować stylowy wielkanocny stół pełen naturalnych akcentów, który zachwyci Waszych gości i wprowadzi świąteczny klimat do Waszego domu. Jeśli szukacie inspiracji na piękną i harmonijną aranżację stołu, to ten odcinek jest właśnie dla Was. Zaczynajmy! Pierwszym krokiem jest wybór bazy stołu, czyli obrusu lub bieżnika. Jeśli chcecie postawić na naturalny styl, wybierzcie len lub bawełnę w neutralnych kolorach, takich jak biel, beż czy jasna szarość. Możecie też zrezygnować z obrusu i wyeksponować drewniany blat stołu, to doskonałe rozwiązanie w stylu rustykalnym. Kolejny element to serwetki. Zamiast klasycznych papierowych, wybierzcie materiałowe serwetki, które możecie przewiązać jutowym sznurkiem i ozdobić gałązką rozmarynu, bazi lub małym kwiatkiem. Taki detal doda elegancji i naturalnego uroku. Nie zapominajmy o dekoracjach centralnych. Świetnym pomysłem będzie stroik z mchu, gałązek i świeżych kwiatów, takich jak tulipany czy żonkile. Możecie dodać do niego przepiórcze jajka, małe figurki zajączków lub świeczki w pastelowych kolorach. Całość powinna być niska, aby nie zasłaniała widoku gościom przy stole. Teraz czas na zastawę stołową. Postawcie na prostotę, biała porcelana lub ceramika w naturalnych odcieniach idealnie wpiszą się w wielkanocny klimat. Jako podkładki pod talerze możecie użyć plecionych mat z juty lub wikliny, to świetny sposób na dodanie tekstury i ciepła. Drobne detale to klucz do sukcesu. Na każdym talerzu możecie położyć małe gniazdko z siana lub rafii z przepiórczym jajkiem w środku, wygląda to uroczo i świątecznie. Nie zapomnijcie też o świecach, najlepiej w szklanych świecznikach lub prostych lampionach, które stworzą przytulną atmosferę. Na koniec dodajcie zielone akcenty. Gałązki eukaliptusa, bukszpanu czy bazi rozłożone luźno na stole dodadzą lekkości i naturalności całej aranżacji. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam stworzyć wyjątkowy wielkanocny stół, który zachwyci Waszych bliskich. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Dzięki za dziś i do zobaczenia.